Witam serdecznie. Ja zawsze powtarzam, że pisarzowi do, do tego, aby pisał, potrzebna jest forma, kondycja. Nie tylko umysłowa, ale fizyczna. I ja, autor powieści, trylogii fantasy Król Myśli, staram się o tę kondycję dbać, czym się zresztą chwalę na mediach społecznościowych. Nie unikam tego i nie ukrywam. Jestem teraz na stadionie w Pyrzycach. Tutaj mamy taką piękną bieżnię. Nie wiem, czy ją będzie widać. O. I na tej bieżni sobie dzisiaj rozpoczniemy sezon biegowy. No do tej pory pogoda była taka, że nie dałem rady po prostu. Po prostu nie dałem rady. Ale co chciałem powiedzieć? Chciałem Was nakłonić do, po pierwsze, do przeczytania powieści Król Myśli, trylogii Król Myśli. To jest gru, długa, gruba, gruba powieść. Będziecie mogli dzięki temu na dłużej zostać jej bohaterami. Ale żeby zostać jej bohaterami, żeby ją przeczytać, potrzebna Wam będzie kondycja. Nie przeczytacie tego za jednym zamachem, bo Was po prostu będzie boleć, będą boleć plecy. Musicie mieć kondycję. Wypracujmy sobie tę kondycję. Spróbujemy pobiegnąć. Zobaczymy, czy się to uda. Jak, jak się uda utrzymać kamerę długo podczas biegania. Na razie na początku powolutku. Wow! Zobaczcie, jak się to dzieje.